Witam. Stwierdziłam, że z rana będzie najlepiej poprowadzić takiego live'a jadąc do pracy. Może trochę trzęść obraz, bo jadę na rowerze, ale mam nadzieję, że to nie będzie problem. A propos obiecanego wcześniej tematu pracy z wewnętrznym dzieckiem. To sobie troszeczkę porozmawiamy. I teraz jest taka sytuacja. Dla tych, co nie wiedzą, co to znaczy praca z wewnętrznym dzieckiem, najpierw wytłumaczmy temat taki, że mamy w sobie takie nasze wewnętrzne dziecko. Taką małą, nie wiem, Dorotkę, Agatkę czy Małgosię, kogokolwiek. I zawsze mieliśmy. I to jest też ta relacja ja ze sobą. To jest to małe dziecko, które jest z nami od zawsze, które w pewnym momencie utknęło na pewnych traumach, które doznało w dzieciństwie. Każdy z nas najprawdopodobniej ma taki moment, choćby jeden w życiu, może i więcej, gdzie mimo że nie powinniśmy pamiętać e, tak e, oddalonego w czasie dzieciństwa, to jak zapytam się, co jaki moment z dzieciństwa jesteś w stanie sobie przywołać na teraz, to każdy z nas ma choćby jedno takie. I teraz tak, jeśli zawsze y, przywołujesz jedno, y, jedną sytuację z dzieciństwa, albo jedno miejsce, w którym się znajdujesz i nie wiesz dlaczego, na przykład kojarzysz sobie y, tylko, nie wiem, ciemny kawałek przedpokoju, albo moment, w którym płaczesz, albo i jeszcze inny moment, w którym ktoś na ciebie krzyczy. Może być też taka sytuacja, w której nawet nie wiesz, kto to jest. Po prostu dany moment z dzieciństwa, w którym jest ci źle. Może byłeś przerażony, może to był mm, moment z jakiejś uroczystości, niekoniecznie fajnej. I to są właśnie te momenty z naszego dzieciństwa, w których żeśmy utknęli. Utknęliśmy z powodu traumy, którą najprawdopodobniej wtedy doznaliśmy. Z punktu widzenia osoby dorosłej sytuacja, która się wydarzyła, jest normalna, nic szczególnego, ale dla dziecka trzy, cztero, pięcioletniego Traumatycznymi rzeczami mogą być dla nas, dla dorosłych, najbardziej błahe rzeczy. Nie można tego ignorować, nie można tego obśmiewać ani wyrzucać z naszej pamięci, ponieważ one się już zakotwiczyły. One są i one nie znikną. My tego nie wymarzemy gumką myszką. Sytuacje te najprawdopodobniej wzięły się z różnych rzeczy spowodowanych najprawdopodobniej naszymi opiekunami, no głównie rodzicami. To, że rodzice dają nam karę, to, że rodzice nas nie zawsze przytulali, to, że rodzice nie zawsze dawali nam uwagę wtedy, kiedy potrzebowaliśmy najbardziej tej uwagi. Być może ktoś się z nas zaśmiał, a my za bardzo wzięliśmy to do siebie. To są sytuacje, tak jak mówię, które z pozoru są błahe, ale dla małego dziecka są wszystkim, ponieważ dla małego dziecka matka jest całym światem. I teraz jeśli zostało odrzucone przez matkę, w cudzysłowie z błahej rzeczy, w nim wgrywa się olbrzymia trauma. I w związku z tą traumą utyka w takim, a nie innym momencie, w takim, a nie innym wieku. I będzie tą traumę przez całe życie jakby odgrywał. Będzie jeździ, takie dziecko będzie jeździło na rondzie po to, żeby doznawać stety, niestety tych emocji. Z jednej strony będzie chciało je doznawać po to, żeby w końcu rozwiązać tą sytuację, żeby wiedzieć, jak to jest, jak ta mama w sytuacji krytycznej w końcu mnie przytuli. I chciałbym właśnie, żeby ta sytuacja była w ten sposób rozwiązana, żebym nauczył się, czy nauczyła się, jak to jest żyć w takiej e, sytuacji, gdzie jak jestem w kryzysie, to jednak ktoś mnie przytula. Więc z jednej strony będziemy szukać takich partnerów, którzy dadzą nam e, takie, a nie inne emocje, e, którzy dadzą nam sytuacje, w których moglibyśmy rozwiązać te nurtujące nas od dzieciństwa rzeczy. A z drugiej strony dla naszego ego to jest najlepsza sytuacja do przeżycia. To jest druga strona medalu. Czyli tak, w związku z tym, że wychowałeś się w danych, a nie innych emocjach, w danym, a nie innym zachowaniu, To dla Twojego ego jest to e, najlepsza ścieżka do tego, by żyć. Czyli dzięki takim, a nie innym emocjom przeżyłem i jestem tutaj i żyję, więc jest to najlepsze rozwiązanie, aby to powtórzyć, po to, żeby żyć dalej. I ono będzie przyciągało nam różne e, historie, e, będzie nam przyciągało do pola różnych ludzi i różne sytuacje, aby nam umożliwić odczuwanie tego. Natomiast najczęstszą sytuacją jest to, że rodzice nami się nie zaopiekowali, nie dali nam tego, czego my potrzebowaliśmy w tamtej traumatycznej sytuacji. I teraz, jeśli jesteśmy w stanie już sobie zlokalizować ten moment, no to jest połowa sukcesu. Niektórzy robią to od razu. Jak tylko o tym mówię, niektórzy muszą sobie chwilkę pooddychać, zamkną, zamknąć oczy, ewentualnie pomedytować i znaleźć sobie ten moment. Dosyć dobrze byłoby troszeczkę się tam w tym momencie ugościć. Postarać się w miarę możliwości poczuć, um, poczuć te emocje i tą atmosferę, która w tamtym momencie panowała. Jeśli już to zrobimy i nawiążemy kontakt z tym naszym wewnętrznym dzieckiem, czyli zobaczymy tego małego Michałka, małą Justynkę, która jest w jakiejś sytuacji, w jakiejś emocji tam, to musimy się nią zaopiekować. To tak jakbyśmy się troszeczkę opiekowali sobą. Jak już dojdziemy do tego momentu, to gwarantuję Wam, że to jest cudowny proces, to jest nawiązanie relacji ze sobą. Przede wszystkim od czego zaczynamy? Zaczynamy od zapewnienia tego dziecka, że rodzice pewnych rzeczy nam nie dali, bo nie potrafili inaczej. Sami też byli jakoś wychowani. Rodzice zawsze dają nam tyle, na ile potrafią nam dać. Więc wychodząc z tego założenia i mówiąc do tego dziecka, czy po imieniu, czy zdrobniale, czy kochanie, rodzice nie dadzą ci tego, na co czekasz. Ale to wszystko mogę dać ci ja. Weźmiemy sobie same od świata, same się sobą zaopiekujemy i będzie cudownie. W zależności od tego, jaka trauma spotkała to dziecko, to będziemy używać różnych słów, ale te są podstawą, żeby zapewnić to dziecko, że ono ma opiekuna, że ma kogoś, kto da mu te wartości, których wtedy nie dostał, a dalej na nie czeka.
Będziemy kontaktować się z tym naszym wewnętrznym dzieckiem w miarę możliwości codziennie, bo to nie jest proces, który, przy, który nam przyjdzie w jeden dzień i odejdzie w jeden dzień. Może być taka sytuacja, gdzie to dziecko w ogóle nie będzie chciało na nas popatrzeć albo będzie stało tyłem do nas. Ale wchodźmy w tą przestrzeń w miarę możliwości jak najczęściej. Nadejdzie taki moment, że ona się do, czy on do nas się obróci, że zacznie na nas patrzeć, że zacznie się do nas uśmiechać. I nadejdzie w pewnym momencie taki moment, że będziesz mogła je przytulić. A w dalszym etapie pracy z wewnętrznym dzieckiem zawsze będziesz mogła zapytać, czego chce, czego pragnie i w którym momencie utknął, czego nie dostał. I pamiętaj, że tym wewnętrznym dzieckiem jesteś ty. To jest ta twoja podświadomość, która normalnie nie jest w stanie się przebić tutaj w naszym życiu ziemskim. Ponieważ nasze ego będzie nam sabotowało wiele rzeczy. Proces pracy z wewnętrznym dzieckiem dla mnie osobiście jest procesem na całe życie. Bo w jakimkolwiek momencie nie utknę, a wcześniej już zrobiłam proces i to dziecko mi ufa, to w danym momencie innym, kryzysowym, ono mi podpowie, co jest najlepsze dla niego, czyli równoznacznie, co jest najlepsze dla mnie. Ja twierdzę, że to jest jedna z najlepszych metod i najlepszych prac, a posługuję się wieloma narzędziami. Ja twierdzę, że praca świadomościowa ze sobą jest najlepszą pracą i taką uwalniającą traumy naprawdę na zawsze, a nie zamiata je pod dywan. Ale trzeba tą pracę z wewnętrznym dzieckiem zrobić rzetelnie, trzeba tą pracę z wewnętrznym dzieckiem w miarę możliwości robić systematycznie i naprawdę z serca. I odczekać. Pamiętajcie, te głębokie traumy, które nosimy przez wiele lat, nie mogą być odklikane z dnia na dzień. Dajmy sobie czas i dajmy cierpliwość dla tej małej istotki, która wzięła tak wiele na swoje barki i tak długo to nosi i się nie skarży. Także mam nadzieję, że wytłumaczyłam, na czym mniej więcej to polega. Jeśli będą jakieś pytania, to, to proszę pisać w komentarzach. Na dzień dzisiejszy życzę Wam miłego dnia, przyjemnej pracy i do usłyszenia.